Drogie rodzeństwo, witam Was serdecznie w tej dzisiejszej chwili introspekcji i motywacji. Boskie przesłanie, które znalazło miejsce w moim sercu, to przesłanie, które pragnę, aby głęboko z Wami rezonowało. Przygotuj się na wzruszenie i zmianę dzięki poniższym wyrażeniom, ponieważ w tym filmie każda mijająca chwila przybliży Cię do oświecającego objawienia. Zastanówmy się nad tym kluczowym dniem, w którym pokazałeś wewnętrzną siłę i niezachwianą determinację, które w tobie drzemią. Rzeczywiście, drodzy towarzysze, boskość była świadkiem i ma dla was specjalną wiadomość dotyczącą tego właśnie przypadku. Konieczne jest zrozumienie, że czasami możesz postrzegać siebie jako niepozornego i można wierzyć, że twoje wysiłki nie przynoszą owocnych rezultatów. Niemniej jednak prawda pozostaje taka, że twoje działania mają znaczący wpływ. W rzeczywistości przekształciłeś się w świecącą latarnię inspiracji dla wielu, nawet dla kogoś szczególnie ważnego. Odkąd zdecydowałeś się pokazać swoją wytrwałość i niezłomnego ducha tego dnia, zajmują one twoje myśli. Boskość pragnie przekazać, że wasza sumienna praca nie umknęła uwadze. Umiłowani, Bóg zwraca się do was w tym momencie. Jego słowa rozbrzmiewają, moi ukochani, nawet gdy wątpliwości przesłaniają wasze myśli, dostrzegam wasz hart ducha. Pośród zmęczenia obserwuję waszą niezłomność. Te wypowiedzi Wszechmogącego stanowią głośne potwierdzenie, świadectwo, że On rozpoznaje i uznaje twoje niezachwiane poświęcenie i trud. Aby poczuć echo tych uczuć w swoim sercu, napisz 12, 12 w komentarzach. Dzięki łasce boskości pokazałeś wszystkim wokół, że dyscyplina wykracza poza zwykłą inspirację. Nawet w obliczu przeciwności losu odmawiasz wycofania się. Zamiast tego podnosisz się i stawiasz im czoła z niezachwianą determinacją. Twój wpływ ma moc dotykania życia w sposób, który przekracza granice wyobraźni. Obecnie boskość przekazuje: moje drogie dzieci, trwajcie w inspirowaniu, nadal promieniujcie moim światłem poprzez swoje czyny. Umiłowane dusze, pozostańcie uważni na tych, którzy szukają ukojenia w waszym świetle. Bóg używa was jako instrumentów, by pomóc innym w pokonywaniu przeszkód. On komunikuje: moje dzieci, wasze współczucie i uczucie przynoszą transformację. Jeśli chęć wyciągnięcia pomocnej dłoni i poprowadzenia walczących rezonuje z tobą, wpisz 999 w komentarzach.
Drogocenne dusze, w tym właśnie momencie boskość przemawia do waszej istoty. Komunikuje, moje ukochane dzieci, wytrwajcie w swoich pilnych wysiłkach, wytrwajcie w swoich zdecydowanych dążeniach. Jestem świadkiem na każdym etapie waszej podróży. Koleżanki i koledzy, jeśli wyczuwacie boskie przesłanie rozbrzmiewające poprzez te wyrażenia, wyraźcie je za pomocą 777 w komentarzach. Umiłowane jednostki, boskość przekazuje, że wasza etyka trudu i niezachwiane poświęcenie są nieocenionymi skarbami, źródłami, które motywują i rozpalają tych, którzy was otaczają. Mówi, moje dzieci, nigdy nie lekceważcie pozytywnego wpływu, jaki wywieracie na ich życie. Aby wyrazić przekonanie, że wasze działania wprowadzają zmiany, piszcie 555 w komentarzach. Towarzysze, niebiańskie przesłanie ujawnione dzisiaj jest jednym z głębokiej miłości i niezachwianej wartości. Bóg informuje nas, że jest zdumiony waszą odwagą i codziennym okazywaniem niezachwianej woli. Obok ciebie rozciąga zachętę i wsparcie zarówno podczas prób, jak i triumfów. Ten, który obejmuje cię podczas zmagań i zwycięstw, który rozumie głębię twojego serca i łagodzi twój ból, pragnie być twoim pocieszeniem i przewodnikiem. Boskość zwraca się do ciebie, oświadczając, moje potomstwo, miejcie wiarę w siebie. Przyjmij blask, który rzucasz na świat. Zaufaj mocy, która w tobie spoczywa, w mądrość, którą obdarzasz. Aby zaznaczyć rezonans tych słów w tobie, wpisz 11, 11 w komentarzach. Umiłowani towarzysze, Bóg wzywa was, abyście wytrwali jako źródło inspiracji dla innych. Wzywa was, byście stali jako latarnia światła pośród nadciągającej ciemności. Jego wezwaniem jest, abyście trwali jako wzór wytrwałości, zdecydowanej woli i nieugiętej wiary. Boskość obecnie intonuje, moje drogie dzieci, wytrwajcie w inspirowaniu, utrzymujcie swoją iluminację, aby utorować drogę innym i pokażcie królestwo możliwości dzięki mojej łasce. Drodzy bracia, ufajcie, że boskość stoi u waszego boku, kierując, wspierając i pielęgnując wasz potencjał w pełnym zakresie. Jego intencją jest przekazanie wam waszego znaczenia, waszego cenionego statusu i waszej niezbędności. Aby wyrazić swoje przyjęcie Jego miłości i wartości, wyraź to za pomocą 12, 12 w komentarzach. Bracia i siostry, niech wasze towarzystwo z Bogiem będzie trwałe. Jego obecność was otacza, Jego uczucie jest niezachwiane, a On jest gotowy, by was prowadzić w każdym aspekcie waszej podróży.
Z wdzięcznością dziękuję każdemu z Was za udział w dzisiejszym spotkaniu. Pamiętajcie, że zjednoczeni jesteśmy potężniejsi. Niech boskie błogosławieństwa spłyną na Was wszystkich. Osoba, która pozostaje niezachwiana i wytrwała w objęciach boskiej miłości i która podróżuje z prawością i wiarą, staje się wiecznym źródłem inspiracji dla innych. Wy, moje ukochane rodzeństwo, uosabiacie to źródło inspiracji. Aby wyrazić swoją gotowość do przyjęcia tej odpowiedzialności i szerzenia boskiej miłości i światła, wpisz 999 w komentarzach. Wyzwania i przeciwności losu, które pojawiają się na naszej drodze życiowej, mogą czasami wydawać się nie do pokonania. Mają potencjał, by nas umniejszyć i uczynić nieistotnymi. Jednak boskość przekazuje, że nawet w najbardziej ponurych burzach pojawia się latarnia światła. Ta latarnia to nikt inny jak ty, osoba obecnie zaangażowana w czytanie lub słuchanie tego głębokiego przesłania. Jesteś ucieleśnieniem światła, które prowadzi tych zagubionych w ciemności. Przyznaj, że twoja wartość jest ponad miarę, a twoja obecność jest transformująca. Aby potwierdzić swoją rolę jako świetlistej latarni, zapisz 555 w komentarzach. Podczas naszej duchowej podróży u boku boskości często napotykamy przeszkody, które sprawdzają naszą wiarę i wewnętrzną siłę. Przeszkody te mogą objawiać się stratami, dolegliwościami, niepowodzeniami lub złamanym sercem. Mimo to, Bóg komunikuje, że niezależnie od skali tych prób, twoja wiara i determinacja są jeszcze większe. Aby wskazać swoją gotowość do stawienia czoła każdemu wyzwaniu, jakie Bóg postawi na twojej drodze, wpisz 777 w komentarzach. Nie można zaprzeczyć, że świat, w którym żyjemy, często wykazuje okrucieństwo i niesprawiedliwość. Jesteśmy narażeni na cierpienie i ból na każdym kroku, często testując naszą determinację i nadzieję. Jednak Bóg poucza nas, byśmy się nie załamywali. Zapewnia nas o swojej niezachwianej obecności na każdym kroku, obiecując, że nigdy nas nie opuści. Aby symbolizować swoją wiarę w przewodnią i ochronną obecność Boga, oznacz ją słowami 11, 11 w komentarzach. Próby i zawiłości, które wypełniają nasze życie, mogą niszczyć naszego ducha, pozostawiając nas zmęczonymi i przygnębionymi. W takich chwilach pamiętaj, że boskość jest po Twojej stronie, oferując siłę i odwagę, by stawić czoła wszelkim przeciwnościom. Aby wyrazić swoją gotowość do przyjęcia siły i odwagi nadanej przez Boga, wpisz 12, 12 w komentarzach.
Pośród burzliwego zgiełku świata, Bóg wzywa nas, abyśmy stali się nosicielami Jego spokoju. Wzywa nas do szerzenia miłości i empatii, dając ukojenie tym, którzy cierpią. Aby wyrazić swoje zaangażowanie w służbę jako posłańcy boskiego pokoju, wpisz 999 w komentarzach. Indywidualnie i zbiorowo, Bóg wzywa nas, byśmy byli narzędziami transformacji na świecie. Obarcza nas zadanie wykorzystania naszych unikalnych talentów i zdolności do wprowadzania zmian i oświetlania ścieżki dla tych, którzy są pogrążeni w ciemności. Aby wyrazić swoją gotowość do stania się takim narzędziem boskości, wpisz 555 w komentarzach. Nie zapominajmy, że Bóg skrupulatnie zaplanował podróż dla każdego z nas. Ma wgląd w nasze najskrytsze pragnienia, lęki i aspiracje. Jego bezwarunkowa miłość obejmuje nas, zawsze prowadząc nas właściwą ścieżką. Niezależnie od wielkości pojawiających się przeszkód, boskość konsekwentnie staje się naszym sprzymierzeńcem, pomagając nam w ich pokonywaniu. On stanowi Twoją siłę i sanktuarium. Aby zademonstrować swoje zaufanie do boskiego planu dla Twojego życia, wyraź je za pomocą 777 w komentarzach. Teraz proszę wszystkich obecnych o zrozumienie jednej fundamentalnej prawdy. Bóg rozumie głębię Twojego serca, dostrzega Twoje zmagania i aspiracje. Pragnie, abyście byli świadomi, że towarzyszy Wam na każdym kroku Waszej podróży. Nabierz siły i odwagi i zawsze pamiętaj, że otacza Cię niezachwiana Boża miłość. Nie krępuj się wpisać 11, 11 w komentarzach, aby potwierdzić swoją wiarę w tę nieomylną miłość. Życiowa podróż często odbiega od naszych planów, prowadząc nas do stawienia czoła pozornie niemożliwym do pokonania wyzwaniom. Jednak Bóg pragnie zapewnić Cię, że pozostaje u Twego boku, dając Ci pokrzepienie i siłę. Jego obecność trwa, nigdy nie opuszcza ani nie porzuca. Wyraź swoje przekonanie o Bożym towarzystwie w trudnych chwilach, zostawiając 12, 12 w komentarzach. Zatrzymaj się teraz, aby kontemplować hojną dobroć Boga i zastanowić się nad sposobami, w jakie uświetnił On Twoje życie i poprowadził Cię przez trudności. Najdrożsi towarzysze, poznajcie Jego życzliwość i wierność. Jego miłość nie zna granic. Aby wyrazić swoją wdzięczność za Boże błogosławieństwa, wpisz 999 w komentarzach. Zrozum, że Bóg stworzył monumentalne plany dla Twojego życia, marzenia przekraczające zasięg Twojej wyobraźni. Z Jego przewodnictwem żaden cel nie jest nieosiągalny.
Aby zasygnalizować swoją gotowość do przyjęcia Bożego wezwania do wielkości, wpisz 555 w komentarzach. W chwilach zmęczenia i izolacji pamiętaj, że Boża obecność Cię otacza. On jest Twoją ochroną, schronieniem i niezachwianą siłą. Uwierz w Jego trwałe towarzystwo. Aby wyrazić swoją ufność w Bożą siłę i schronienie, napisz 777 w komentarzach. Drodzy bracia, maszerujcie naprzód z wiarą i pewnością, nadal inspirując tych wokół was i promieniując Bożym światłem na tym świecie. Zachowajcie w swoich sercach świadomość, że miłość, wsparcie i przewodnictwo naszego życzliwego Boga towarzyszą każdemu krokowi. Pamiętajcie, że na tej ścieżce nigdy nie jesteście sami. Bóg jest Twoim niezłomnym sprzymierzeńcem, który dopinguje Cię i pomaga Ci na każdym kroku. Bez względu na zniechęcające próby, bądź pewien, że Bóg jest Twoim niezachwianym wsparciem. Zarejestruj swoje przekonanie o niezachwianej obecności Boga, publikując 11, 11 w komentarzach. A teraz połączmy się w modlitwie. Ojcze Wszechmogący, z sercami przepełnionymi wiarą i wdzięcznością, zbliżamy się do Ciebie. Dziękujemy za Twoją niezachwianą obecność, za Twoją miłosierną łaskę i za Twoją trwałą miłość. Prosimy Cię, abyś nadal oświetlał naszą ścieżkę, wzmacniał nas w obliczu przeciwności i pielęgnował naszą odwagę, by stawić czoła lękom. Prowadź nas, abyśmy byli narzędziami pokoju, nosicielami światła i nadziei, rzucając światło na tych, którzy są spowici ciemnością. Ojcze, powierzamy Ci nasze troski i próby. Uznajemy, że z Twoją pomocą żadne wyzwanie nie jest nie do pokonania i żadna burza nie jest nie do pokonania. Obdarz nas mądrością, by rozszyfrować Twoje boskie plany i cierpliwością, by czekać na Twoje doskonałe wyczucie czasu. Ojcze, pomóż nam naśladować Twoją naturę poprzez nasze słowa, czyny i myśli. Niech nasza miłość do Ciebie przejawia się w naszej miłości do bliźnich i niech nasza wiara w Ciebie rezonuje w naszej wierze w siebie nawzajem. Co więcej, przypominaj nam codziennie o swojej niezachwianej obecności, nieustannie nas prowadząc, strzegąc i podtrzymując. Obyśmy znaleźli ukojenie i spokój w Twoich objęciach, a nasza miłość do Ciebie rozkwitała z każdym mijającym dniem. Ojcze, w swojej bezgranicznej życzliwości obdarz nas łaską, abyśmy wypełnili naszą misję rozpowszechniania Twojego światła i miłości we wszystkich zakątkach. Obyśmy byli godni powierzonego nam powołania, uwielbiając Twoje imię poprzez nasze działania.
Wyrażamy wdzięczność za wszystko, czym zostaliśmy obdarzeni, zarówno za widoczne i niewidoczne błogosławieństwa, jak i za te, które dopiero się pojawią. Uznanie Twojej miłości i przewodnictwa daje nam siłę do pokonywania wszelkich przeszkód. Z wdzięcznością i miłością oddajemy wszystko Tobie, w imię Jezusa Chrystusa. Amen.